Żadna bajka w dziecinnym zeszycie, żaden serial, gdy była komuna. Nieraz stawka większa niż życie, bo żyć trzeba, choć inny ktoś umarł. Wielkie plany i ważne wciąż sprawy, i debata tak za debatą, i rozkazy nie zawsze z Warszawy, tak jak dzisiaj, gdy my są już w NATO. Ideały, a obok też forsa, choć kto inny wtedy był bogiem. Racja stanu też wcale nie gorsza od tej racji, gdy Putin jest wrogiem. Gra naprawdę i walka pozorów, w której tajne nawet są bzdety. Karuzela idei i wzorów. Ktoś nie przeżył. Miał pecha. Niestety.